Zostało sześć tygodni do lata. Jeśli chcesz zdążyć z formą, zobacz efekty moich podopiecznych i zasady, których trzymały się przez trzy miesiące. Zasada pierwsza. Zadbaj o białko i jego źródło. Wszystko zaczęło się od zmiany myślenia. Zamiast łapać byle co, żeby dobić białko, batony, puddingi, odżywki, zaczęły wybierać pełnowartościowe, naturalne źródła białka. I to był totalny game changer. Właśnie wtedy zaczęły widzieć prawdziwe efekty. Nie tylko w obwodach, ale też w samopoczuciu i w wyglądzie. Zasada druga. osiemdziesiąt na dwadzieścia. osiemdziesiąt procent czasu jedz zdrowo, trzymając się planu, a dwadzieścia procent pozwól sobie na ulubione produkty. Dzięki tej zasadzie zachowujesz równowagę, unikasz skrajnych restrykcji, dzięki czemu nie czujesz się ograniczona i osiągasz lepsze rezultaty. Zasada trzecia. Trenuj z planem. Nie ma co ściemniać, żeby zbudować pośladki bez utraty wąskiej talii i zgrabnych nóg, trzeba mieć konkretny plan z odpowiednią objętością, długością przerw, skalą R I R i progresją. W większości wystarczyły regularne dwa treningi dołu tygodniowo i sylwetka zaczęła się zmieniać. Na podstawie tego wszystkiego powstał projekt Klepsydra. Plan, który pomógł nie tylko mi, ale też wielu dziewczynom. Za półtora miesiąca są wakacje. Jeszcze masz czas. Jeśli ten filmik dobije do dziesięciu tysięcy polubień, udostępnię jeden z treningów pośladków, które robią moje podopieczne. Śledź mnie na drugiej platformie, to tam wrzucę trening. A jeśli nie chcesz czekać, link do programu masz w bio.